Hej, cześć, cześć! Powiem szczerze, że długo zastanawiałem się, czy nagrywać ten filmik, natomiast uznałem, że kurczę, oglądasz mnie, śledzisz moje treści, chcę, żebyś mnie lepiej poznał, chcę, żebyś poznał moją lepiej historię. Dlatego właśnie w dzisiejszym wideo pokażę Ci, powiem Ci, jak z samotnego, antyatrakcyjnego gościa, którym, który nigdy nie był na prawdziwej randce, bo kobiety nie były mną zainteresowane i mną gardziły, stałem się najlepszym trenerem relacji damsko-męskich w Polsce i opowiem właśnie tutaj moją historię. A więc zacznijmy sobie przede wszystkim od początku. W moim życiu był taki okres, <laughs> wiem, że teraz może ciężko w to uwierzyć, patrząc na to, jaką wiedzą oraz jakimi umiejętnościami, jeśli chodzi o relacje z kobietami, operuję teraz, ale rzeczywiście w moim życiu był taki okres i też potem takie okresy się zdarzały, gdzie, a przede wszystkim od tego się zaczęło, gdzie miałem totalnie zero zainteresowania ze strony kobiet. Czułem się okropnie samotny, miałem zero randek, bo właściwie nigdy nie byłem na żadnej w tamtym okresie, a z czasem, jak się udało pójść na jedną randkę, to i tak potem nic z tego nie było, bo y, najczęściej po tej randce już kobieta żadna nie była mną zainteresowana, dostawałem później bloka i mm, do niczego to nie, nie, nie prowadziło więcej, tak? E, później po, zacząłem poznawać dziewczyny w pracy, wiadomo, chodziłem do różnych prac, to jakaś restauracja, jakaś knajpa, jakaś kelner, e, czy jakieś właśnie na jakichś eventach byłem kelnerem, e, no tych prac naprawdę się przewinęło, tak? E, i wiadomo, że w każdej pracy jakieś tam kobiety się pojawiały, no to zacząłem w swój nieumiejętny sposób zagadywać do tych kobiet. Brałem od nich nieraz jakieś tam kontakty, czasem pod pretekstem, że słuchaj, może wymienimy się Facebookiem, to mm, łatwiej będzie się zgadać co do tego i tamtego, nie? Jeśli chodzi o pracę. No i co? No i brałem jakoś tam od nich kontakty, e, ale nic jakby z tego nie wychodziło. No nic z tego nie wychodziło, zlewały mnie totalnie i nie byłem mną zainteresowanie. Byłem totalnie niepewnym siebie facetem, czułem niesamowitą nieśmiałość. Byłem niesamowicie nieśmiałym facetem, a kiedy gadałem z kobietami, czułem, że one tylko gadają ze mną z grzeczności, bo, nie by, bo niby byłem my, miły dla nich, ale koniec końców i tak one nigdy nie chciały ze mną się później spotkać, tak? Chociaż te spotkania e, proponowałem. Bardzo mnie wkurzało to, żeby nie powiedzieć <laughs> przekleństwa, bo tutaj nie będę przeklinał, że inni faceci, znajomi byli w super relacjach z pięknymi kobietami, a ja wciąż byłem po prostu sam. I powiem szczerze, że po prostu to trwało, trwało i trwało i uznałem, że nie, no tak nie może być, przecież to się samo nie zmieni, muszę ja coś z, z tym zrobić, tak? Trwało to ponad cztery lata i zacząłem mm, oglądać, zacząłem wpisywać w internecie różne frazy, jak poderwać dziewczynę, jak z sukcesem poderwać dziewczynie, jak być atrakcyjnym dla kobiety, jak pisać do kobiet, nie? Żeby były mną zainteresowane. Oglądałem oczywiście różne materiały na YouTubie, na różne fora wchodziłem, na różne grupki na Facebooku i nie tylko, kupowałem książki czy kupowałem kursy. No i mm, bo jakby wiedziałem, że ja sobie już z tym, z tym sam nie poradzę. Gdybym ja sobie z, z tym sam poradził, gdybym umiał jakby to ogarnąć, no to bym sobie to ogarnął. Wiedziałem, że no nie, no nie, no <laughs> muszę, muszę coś zacząć z tym zrobić. Zacząłem się uczyć tego wszystkiego w internecie. I e, pojawiały się pierwsze sukcesy, tak? E, było lepiej, było lepiej. Muszę przyznać, że było lepiej, kiedy właśnie e, zacząłem się jakby szkolić troszeczkę na własną rękę i było lepiej, mm, bo na przykład, e, wiesz, udało mi się doprowadzić z dziewczyną do randki. E, I potem pisałem z nią przez dwa dni. Ale to wciąż nie było to, bo na przykład jak chciałem wejść z dziewczyną w związek, która mi się bardzo podobała, no to niby było spoko, ale ona koniec końców ze mną w związek nie chciała wejść, mnie friendzonowała. Albo jak, wiesz, chciałem spotkać się z tą akurat konkretnie dziewczyną na randkę, no to to mi nie wychodziło, nie? I niby było do przodu, niby było lepiej, ale to wciąż nie było to. I po prostu tak naprawdę były jakieś pierwsze mini sukcesy, ale tak naprawdę one do niczego nie prowadziły, a czas uciekał, bo minął, minęło tam pół roku, rok czasu i ja po prostu niby miałem jakiś większy zasób wiedzy, no ale tak jak mówię, no to nie było to, nie? Więc postanowiłem, że ja już w tym momencie postanowiłem, że nie, no ja sobie z tym, z tym sam nie poradzę, no sam sobie z tym nie poradzę, gdybym sobie sam z tym mógł poradzić, no to bym sobie już poradził, nie? No tak pomyślałem. A czas mijał, czas po prostu uciekał nieubłaganie, bo już właśnie moi znajomi tworzyli fajne relacje, byli w fajnych związkach, mieli fajne kobiety, a ja wciąż byłem sam, nie? I mnie to mega cholernie denerwowało i byłem mega smutny, przygnębiony całą tą sytuacją. I wtedy też postanowiłem odezwać się do jednego z zagranicznych trenerów, którego śledziłem na YouTubie. A propos współpracy. A propos współpracy postanowiłem się do niego odezwać, wiedziałem, że on szkoli różne osoby, wiedziałem, widziałem, że ci ludzie mają efekty i postanowiłem się do niego po prostu odezwać w oparciu o nawiązaniu współpracy. Napisałem do niego chyba tam na Facebooku albo gdzieś, no już teraz nie pamiętam, albo na mailach, na mailach chyba do niego napisałem i pamiętam, że zamarłem, kiedy usłyszałem warunki współpracy, ponieważ to był zagraniczny trener, więc on się liczył też w innej walucie. Ja wiedziałem, że to jest warte, ale wtedy nie miałem takich pieniędzy. Znaczy byłbym w stanie ogarnąć takie pieniądze, ale mówię, nie no, bez przesady, no może poradzę sobie z tym sam, bo już nie pamiętam, jaka to była cena, ale to było coś chyba około trzech, trzech i pół albo czterech tysięcy dolarów za tam chyba dwa albo trzy, może cztery miesiące współpracy, może pół roku, no już nie pamiętam, nie pamiętam, e, szczerze mówiąc, jak to wyglądało, no ale zamarłem, zamarłem, kiedy usłyszałem tą cenę, te między trzy a cztery tysiące chyba dolarów za właśnie ten okres współpracy, no i powiedziałem mu, że ja to przemyślę wszystko i dam mu znać. No i postanowiłem, że jakby będę działał na własną rękę w tym, w tej sytuacji. Mówię, dobra, nie no, nie mam takich pieniędzy, no może byłbym w stanie je ogarnąć, no ale dobra, bez przesady, po prostu będę więcej się uczył, będę więcej szkolił, będę więcej próbował. No i rzeczywiście to robiłem. I tak minął kolejny rok, a ja tak naprawdę dalej byłem w tym samym miejscu, w jakim byłem. Nic się nie ruszyłem do przodu, niby były jakieś efekty, bo niby powiedzmy udało mi się spotkać z dziewczyną na randkę. Czasem mi się udało doprowadzić do jakiejś sytuacji intymnej, ale właściwie do niczego więcej to nie prowadziło, bo już ta, potem ta dziewczyna nie była mną zainteresowana, albo ona mi się tak naprawdę nie podobała, więc tak naprawdę moje relacje z kobietami tak naprawdę mnie nie satysfakcjonowały. No i uznałem, że nie no, pora zacząć działać, bo jeśli tak dalej będzie, to ja po prostu skończę e, na zawsze sam, e, skończę właśnie z problemami psychicznymi, bo jestem mega samotny, jestem mega niepewny siebie mm, i tak dalej. Brakuje mi po prostu tego kogoś, do kogo mógłbym się przytulić, tej fajnej kobiety i tak dalej, nie? No brakuje mi tych sukcesów z kobietami, bo wiadomo, że relacje z kobietami, sukcesy w relacjach z kobietami wpływają na każdą sferę życia. Jeśli w relacjach z kobietami są braki, no to czujesz się gorzej w każdej sferze życia, nie? Ja się przynajmniej tak czułem, nie wiem, jak ty to odczuwasz.
I mówię, nie no, sam sobie z tym nie poradzę, gdybym sobie miał sam z tym poradzić, to już bym sobie dawno z tym poradził, bo minęły już tyle lat, a ja wciąż jestem w takim miejscu, w jakim jestem, a w jakim być nie chciałem. I po prostu nawiązałem współpracę z tym zagranicznym trenerem. Na moje szczęście lub powiedzmy nieszczęście minął właśnie rok, więc cena jakby podskoczyła do góry o pięćset czy może nawet tysiąc dolarów, już nie pamiętam, ale mówię, dobra, nie, robię to, robię to po prostu, bo jak ja tego teraz nie zrobię, znowu cena mi podskoczy, znowu mi ucieknie kolejny rok, znowu sobie z tymi wszystkimi nie poradzę i będzie po prostu lipa, nie? No i nawiązałem współpracę właśnie z tym zagranicznym trenerem i zaczęliśmy już działać indywidualnie, on mnie indywidualnie wspierał w samym procesie, mówił mi wszystko, co i jak mam robić, robił mi szkolenia indywidualne jeden na jeden. Naprawdę bardzo, bardzo sobie cenię tą jego pomoc, tą jego współpracę, bo naprawdę pomógł mi niesamowicie. I, w te, i wiedziałem, że też jakby ta cena jest duża, tak? Natomiast wiedziałem też już w tym momencie, jak już minął ten, ale musiałem to, o tym się przekonać na własnej skórze, czyli musiał minąć ten czas, musiał minąć ten, e, musiałem, musiały pojawić się we mnie te wątpliwości, że jednak sobie z tym wszystkim nie poradzę, no to wiedziałem, że tak czy inaczej on mi wskaże tą właściwą drogę i dzięki niemu osiągnę to, czego, co od zawsze chciałem, czyli sukces w relacjach z kobietami, tak? I wtedy też zaczęły się oczywiście pojawiać pierwsze sukcesy. Tak naprawdę pierwsze sukcesy zaczęły się pojawiać błyskawicznie, błyskawicznie. Kiedy miałem już kogoś, kto wskaże mi konkretną drogę, kto mi pokazał, co i jak mam robić, no to pierwsze sukcesy po-, zaczęły pojawiać się błyskawicznie, momentalnie zacząłem się, wiesz, spotykać z fajnymi kobietami, kobiety przestały mnie zlewać, kobiety przestały mi mówić, że nie, nie są mną zainteresowane, zacząłem chodzić na dużo randek, wiele randek, zacząłem mieć zajebiste relacje z, z kobietami, no i po prostu, wiesz, wchodziłem w związki krótko, długoterminowe, no naprawdę potem było świetnie. Dlaczego? Dlatego, że miałem osobę, która mnie wspierała na każdym kroku, miałem osobę, która mi mówiła, co mam robić, jak mam robić, dlaczego czegoś mam nie robić i tak dalej, nie? I to było coś, co, czego mi brakowało, czego mi po prostu brakowało, bo sam sobie z tym po prostu poradzić nie potrafiłem i tak naprawdę to wszystko się zwróciło momentalnie, bo tak naprawdę w ciągu pierwszego miesiąca już od rozpoczęcia współpracy już zacząłem osiągać niesamowite efekty. Moja pewność siebie w ogóle wszystko podskoczyło w górę, co przełożyło się też na lepsze zarabianie pieniędzy, bo, no bo wiadomo, wi- <laughs> no bo wiadomo, byłem bardziej pewnym siebie facetem, lepiej jakby funkcjonowałem w tym wszystkim w życiu i jakby to super zadziałało, nie? No i w pewnym momencie stałem się w tym tak po prostu dobry, że postanowiłem, że kurczę, będę się tą wiedzą dzielił z innymi, nie? No i tak założyłem kanał na YouTubie, no i tak mnie tutaj teraz oglądasz. Taka właśnie moja historia w takim troszeczkę skrócie, ale chciałem po prostu, żebyś mnie lepiej troszeczkę poznał, jak to w ogóle się wszystko zaczęło, że jestem tu, gdzie jestem i że jestem teraz najlepszym trenerem relacji damsko-męskich w Polsce. No dobrze, tak naprawdę w tym wideo to by było na tyle. Taka historia dla Ciebie. Jeśli chciałbyś sobie tą prezentację, którą ja Ci teraz tutaj przedstawiłem, żeby sobie móc zawsze do niej na szybko wrócić, wystarczy, że napiszesz do mnie na Instagramie historia, ja Ci tą prezentację wyślę, abyś po prostu mógł nawet, nie wiem, w ramach takiej motywacji zawsze sobie ją przejrzeć, zobaczyć i sobie do niej wrócić, żeby nie oglądać całego tego wideo. A jeśli zastanawiasz się, czy jestem w stanie Tobie pomóc i chciałbyś to omówić na rozmowie zupełnie bezpłatnej, oczywiście w linku poniżej, w opisie pod tym wideo masz link po pierwsze do mojego Instagrama, A po drugie właśnie link do tej darmowej konsultacji, na której sprawdzimy, czy w ogóle jestem sobie w stanie pomóc w Twoich relacjach z kobietami. Dobrze, w tym wideo to by było na tyle. Jeśli Ci się podobało, daj kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał, zapraszam do sprawdzenia innych moich treści. Hej!